Heja, dzisiaj sobie siemka zrobimy, pokażemy ponownie moje miasto, tylko teraz trochę inne. Po pierwsze, mam 6 gości u nas, nie gości, oni tutaj żyją. To na przykład jest Grażyna albo Janusz, chyba Grażyna. Tak, Grażyna, to jest Grażyna. To jest Wura, taka, oto jest reklama. No, Janusz się nie wstydzi. Tutaj Janusz się w ogóle nie wstydzi. Hej, Janusz. Kogo tutaj jest chyba Typson, tak? Tak, Typson. Mamy Typson. O, nie mam 5%. Głupie to jest. Mamy Typsona. I chyba to wszystko w sumie. Tylko sprawdzę. A potem włączam ale potem... A to? Kruwa jeszcze. Jest kruwa. Kruwa. Po prostu wymyśliłem takie głupie nazwa. Kruwa. Inne wejście do domu, ponieważ inaczej ciągle mi wchodzą do domu. Takie, a oni tak nie będą wchodzić. Nie wiem dlaczego. Akurat jest noc, to sobie pójdziemy spać. A teraz się żegnamy, było bardzo fajnie. Bo w sumie jeszcze z góry pokażę wam. Z górek to spoko wygląda. To spoko wygląda. Prawda? No oczywiście jest zamurowany. Zamurowałem tymi blokami po to, żeby nie wchodzili po prostu z mojego miasta. Bo ludzie sobie uciekają, bo to nie jest oczywiście wioska. Taka prawdziwa, tylko zbudowana przeze mnie. Więc obudowałem i zostałem, no i jakoś tu sobie tutaj żyją. No teraz się żegnam, bo bardzo fajnie, dajcie lajka.